Będę twoim interwiewerem. <laughs> Dobrze. E, doszliśmy do wniosku, że w sumie naszą osobowość, przynajmniej ja tak twierdzę, nie wiem co Jacek twierdzi, ale naszą osobowość jakoś tworzy to, co czytamy, to, co robimy i to, co oglądamy i kogo słuchamy. E, I doszliśmy do wniosku, że warto by było w końcu pooceniać kanały YouTube'owe e, osób, które, których subskrybujemy. Jacek ma tutaj całą listę kanałów, które ogląda. Wybierz jeden. <laughs> Który, Jacek, wybierzesz?
Dobra, to ten najbardziej y, historia bez cenzury.
O!
Niech będzie.
A jakie oceny miałeś z historii w podstawówce?
Truje.
<laughs> I lubiłeś historię?
Nie lubiłem. Zacząłem lubić historię dopiero y, jak y, byłem po licencjacie i sam y, zacząłem się interesować okresem drugiej wojny światowej. I też historii nie lubię całej, ale y, druga wojna światowa, pierwsza wojna, okres międzywojny to jest fajne do posłuchania i też mi babcia to przelała w opowieściach swoich z, z powstania, z pobytu w obozie pracy.
Mhm. No dobra, to czemu historia bez cenzury? Uczepimy się ziomka historia bez cenzury e, i powiedz mi, co, co ostatnio oglądałeś? Coś jakoś w ostatnim czasie?
Ostatnio o, oglądałem, y, bo jestem na bieżąco, i mocz w ustach, kretyńskie terapie.
<laughs> I o czym to było?
To było opowiedziane właśnie tak dosadnie, jakie były w dawnych latach stosowane kretyńskie terapie na różne schorzenia. Między innymi na yy, właśnie coś z jamą ustną, chyba na próchnicę czy coś, było płukanie jamy ustnej moczem swoim i innych. No.
<laughs> No.
I takie, i, a, a dlaczego ta forma przekazu? Bo raz, że jest to w prostej formie i zostaje w pamięci. Może nie wszystko, no bo tam szesnaście minut trwało, a zapamiętałem to, no ale jak na szesnaście minut wykładu, powiedzmy czternaście, bo wejścia, wyjścia, no to zapamiętanie tam kilku ciekawych rzeczy jest okej, niż e, zapamiętanie prawie niczego z opowieści o faraonach na historii w przeciągu całego okresu nauczania w podstawówce, w gimnazjum i w liceum, bo zawsze zaczynaliśmy od faraonów, a nigdy nie kończyliśmy na e, czasach współczesnych, komunizmie.
No tak, a co powiesz o, ty, o tym, bo niektórzy mówią, że żeby się wybić w ogóle takim być influencerem, to trzeba być ładnym, ale jak patrzę na ziomka z Historia bez cenzury, to <laughs> chyba totalnie, totalnie nie.
Znaczy, dlaczego? Zobacz, jest łysy, ma brodę, yy, Proszę.
Proponuję terapię.
No ale...
Jest łysy, no...
No jest taki bardzo charakterystyczny.
Mi on przypomina y, on bardziej takiego ziomeczka, który, y, którego spotkasz pod blokiem, wypijesz piwko i, i on ci opowie w sposób ciekawy o historii, bo ma zajawkę.
Yy... No a jak tak go oglądasz, no to co, jakie cechy charakteru według ciebie on ma, że, że naprawdę się chętnie go ogląda?
Ma bardzo wysoką aparycję swoją i potrafi wplatać y, y, język potoczny w y, ważne tematy.
Mhm. A ma coś takiego, co cię denerwuje?
Nie. Właśnie nie ma.
Nie ma takich rzeczy.
Jest takim, no, fajnym gościem. Że myślę, że jakbym miał, że jakbym miał takiego gościa od historii, to na pewno bym częściej i chętniej yy, uczestniczył w lekcjach yy, aktywnie.
No i jak tam?
O, w sposób yy, na temat, niekoniecznie w sposób gadania w ostatniej ławce.
No tak, no dosyć ciekawe byłyby te lekcje. E, no dobra, a co on tutaj ma, na przykład o czym on gada e, jeszcze?
O, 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 o cały przekrój historyczny, od y, y, tematów y, właśnie o faraonach, przez y, y, polską historię, światową historię, y, wojny, y, takie głupoty, które kiedyś były uważane za normalne, a, a teraz są już jako słabe.
Mhm.
Niektórych fajnie opisuje, niektórych znanych, niektóre znane nazwiska ciekawie opisuje, chyba Napoleona raz opisywał. Dosyć interesująco. No trzeba wejść i po prostu oglądać, no.
No dobra, a e, bo w sumie ty się zajmujesz dzieciakami, e, to po co ci w ogóle taka wiedza z historii e, bez cenzury?
Mhm. A, no czasami można napomknąć. Wczoraj na przykład miałem zajęcia w naszym, naszym planie treningowym z zagranicznymi, gdzieś tam po angielsku. No i właśnie jedno dziecko powiedziało, że jego brat jest na wycieczce szkolnej gdzieś, w jakimś zamku, czy coś, ja mówię, czy w Malborku. Nie, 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 w Malborku nie. No i wtedy mogę przytoczyć, że jest to największy zamek w Europie,
No tak.
no, budowany ręcznie, taki wielki, no, wielkościowo.
Dobra, ja przyznaję, że podoba mi się to, co Jacek tutaj opisuje, bo ja też oglądam historię bez cenzury, może nie aż tak na bieżąco, ale staram się na bieżąco e, śledzić ten kanał. I przyznaję, że przez całą podstawówkę, całe, całe gimnazjum i całe liceum, z całym szacunkiem do wszystkich nauczycieli, bo uważam, że miałem świetnych nauczycieli e, historii, ale sta- e, <laughs> niestety ja byłem takim tempakiem z historii, że e, aż nieprawdopodobne, żebym mógł się zainteresować historią, a historia bez cenzury mega mnie zainteresowała, więc dla tych osób, którzy nie lubią historii albo powiedzmy miały, miały dwóje i zagrożenia, tak jak ja w podstawówce, to zapraszam serdecznie, bo jest mega fajnie, żeby obejrzeć sobie.
Na przykład tytuł Kim był kim?
<laughs> Kim, e, ten z Chin.
Kim Il-sen, Kim Il-sen, czyli ten dyktator Korei.
Kim Il-sen z Korei, no.
A no, wydaje mi się, że gdybym miał dostęp do tego typu, bo dlaczego też to zacząłem oglądać, bo raz wpadłem na to, drugi raz wpadłem, a później byłem chyba ze cztery czy pięć lat temu prowadziłem zajęcia y, dla Gdańskiego Ośrodka Sportu Aktywuj się w Gdańsku i tam przychodzili biegacze i przychodziła też mama z córką i ta córka była no bardzo y, dobrą uczennicą y, i po, tak z nią nawiązywałem kontakt, jak jej przekazywałem tam informacje odnośnie treningu i tak a, od, od słowa do słowa, że ona też ogląda historię bez cenzury i szkoda, że w jej szkole w taki sposób nie jest przekazywana historia, bo a dziewczyna miała szesnaście czy tam piętnaście lat.
No. Mhm. Mhm. No, no to e, myślę, że jako materiały dodatkowe <laughs> można by było sobie dawać dla uczniów.
Gdybym miał teraz pójść do szkoły i uczyć historii w jakiś sposób, to na pewno bym wykorzystywał filmy. Po prostu puszczał film albo zadawał, że macie obejrzeć ten film, później byśmy go omawiali i rozszerzali wiedzę. I myślę,
Ale też taki film inspiruje do tego, żeby dowiedzieć się więcej, nie? Bo takim śmiesznym językiem można powiedzieć takie różne fakty, że szok, no.
no tak. Poza tym YouTube też podpowiada podobną tematykę i jak wyjdziesz na przykład od drugiej wojny o czołgach, jak miał jakiś tam ten, no to podpowie ci tajniki albo ciekawe historie tam też o wojnie.
Mhm.
Zresztą ciekawe historie to jest kolejny kanał, który też jest bardzo fajny i go polecam.
Ale to, mo- to może tam innym razem sobie e, opiszemy jakieś inne kanały, może skupmy się na jednym, e, ale tych kanałów jest na pewno mega dużo.
Ale to innym razem.
No e, też e, w sumie poważna, e, poważna rzecz, bo historia, ale jak widać <laughs> tutaj jak się spojrzy choćby na te emotikonki, emotikonki, no to e,
No, no sa, sama, sama wejściówka jest.
na bekę. No zobaczmy, e, co tam na wyjściówce.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
No właśnie.
Pasterze odbytu! Po pierwsze, mam nadzieję, że mieliście mocno podkręcone a po drugie, co ciekawe, czas na nowy odcinek Historii bez cenzury.
<laughs> Ty, a ciekawe czy... Ty, a jakbyś miał się zastanowić, jak myślisz, jaki on jest na co dzień, jaki jest naprawdę?
Obstawiam, że bardzo poważnym chłopem.
Tak?
No.
No, ale to oni mają i książki napisali, chyba już kilka tomów o historii i teraz grę planszową zrobili swoją.
O, a mają jakąś stronę swoją?
I tak, to właśnie ta historia bez cenzury też jest jako strona.
Internetowa, czy to znaczy po, zewnętrzna jakaś, poza YouTube'em, platformą mają?
Mhm, czekaj, coś tu.
Zobaczymy, co tam macie. Historia bez cenzury. Czyli obstawia, że jest e, poważnym chłopem.
No.
<laughs> Ale na pewno ma rozbudowaną, to znaczy przynajmniej mi się wydaje, że ma rozbudowaną taką trafioną, ciętą ripostę w wielu sytuacjach, jak ma taką wiedzę. <laughs>
Strona. Czy jest jakaś? O.
Tak mi się zdaje.
O, mają. Y, Hobbyware. Hobbyware.
Aha, czyli typowe YouTube'owe, mm, YouTube'owy sklep.
Gra planszowa. Zwierzęta. A, koszulki.
Koszulki.
I też mam takie, on bardzo często występuje w tych koszulkach, o, jakimś takim kotem.
No. Fajny, fajny pomysł. Chłop ma wiedzę i prze, przekazuje ją w przystępnej cenie, w przystępnej cenie, <laughs> w przystępnej formie.
W przystępnej formie. Sport.
Także polecasz?
Tak, jak najbardziej. Dwoma rękoma się podpisuję pod poleceniem.
No, nieźle, nieźle, nieźle.
Dwiema.
Dwiema ręcyma.
O, książki, proszę bardzo. Ma swoje książki i też poleca inne książki.
<clears throat> No, także myślę, że warto ten kanał promować, mi się tak wydaje, z tego względu, że e, chociaż jest tam trochę niecenzuralnych słów, ale no nie oszukujmy się, w dzisiejszym świecie, e, jeśli jesteś rodzicem i uważasz, że na przykład niecenzuralnych słów twoje dziecko w internecie uniknie, no to to jest e, zamykanie się, zamykanie chyba klapek na oczy jest to
A, a, a czy historia światowa jest bez cenzury?
No właśnie, nie ma, nie ma czegoś takiego. Więc myślę, że nawet jeśli są to dzieci nieletnie, no to warto wytłumaczyć, że tam będą jakieś słowa, które są dla dorosłych stosowane, ale warto je obejrzeć, bo uważam, że znajomość historii, dobre, przynajmniej po latach tak sądzę, że dobra znajomość historii też świadczy o takim na, naszej mocy Polaków, bo my często świętujemy jakieś porażki, jakieś śmierci, katastrofy, a zwycięstw w ogóle nie, nie świętujemy.
Tak.
A tam można się dowiedzieć bardzo dużo rzeczy, <clears throat> jacy Polacy by, jaką potęgą była Polska <clears throat> i, i na tym budować swoją wartość i nie dać się. E, bo, bo każdy walczy o swoje, tak samo jakbyś się urodził Rosjaninem, jakbyś się urodził e, Niemcem, byś się urodził Francuzem czy kimkolwiek, to byś walczył o swoje prawa, e, ale to musisz mieć taką pewność, że jesteś silny, że jesteś skurwęsynem.
Niemcem.
<laughs> A skąd możesz wiedzieć, jak nie znasz historii swoich dziadów i pradziadów? Także historia to daje na pewno.
No i też nie ma co się bać, wulgaryzmów nie ma w historii bez cenzury.
Tak, nie ma wulgaryzmów.
Są, a jak są, to są wypiszczane. A, a no, nie ma wulgaryzmów takich ciężkich.
Mm-mm.
Jakieś potoczne na, wyrazy, nazewnictwo innych inaczej jest.
No, niektórych rzeczy nie da się nazwać inaczej, no na przykład jak się po, y, opisuje historię królów, y, gdzie królowie lubili cudzołożyć, no to nie da się tego inaczej opisać. <laughs> Także <laughs> niektóre sytuacje są bardzo drastyczne, y, ale myślę, że warto też o tym wiedzieć y, jak najwcześniej. Bo jak człowiek o tym wie, no to przestaje się to sta- stawać dla tej osoby takim czymś ścianą, czymś zakazanym i też może mniej ciągnie do takich rzeczy, jak, jak już człowiek to zna.
Ścianą. No się nie oszukujmy, rzeczy zakazane są ciekawe.
Dokładnie, dokładnie tak. No. Także ja polecam Historia bez cenzury, uczcie się z, jak już to z takich źródeł.
Uczcie się z YouTube'a.
Tak.
Też.
No dobra, no to teraz jeszcze na sam koniec e, może porównajmy w jednym zdaniu albo dwóch zdaniach taką historię bez cenzury e, jako edukację pozaszkolną, a do e, edukacji szkolnej. Tak w podsumowaniu, jak byś ocenił stosunek edukacji historii poza szkołą do tej, co jest w szkole?
Znaczy, ja generalnie mam dość negatywne po, po, podejście do szkolnictwa według podstaw programowych i według kuratorium oświaty. No takie jest moje zdanie, bo ono jest ubogie, kulawe i mało uczące. Dwa, za dużo dat, same daty, a jak już są daty, to są regułka, musisz to ten, nie są to wklejane w jakąś formę ciekawą, żeby to zapamiętać. No a tutaj historia bez cenzury potrafi i to, i to yy, wkleić jakoś optymalnie.
Dobra, dzięki.
No.
Bullet Run.
Bullet Run.
Jacek, jedziesz?
No to za Krakowem.
No do Krakowa tam nawet znajomych by się parę znalazło w Krakowie.
Ci pieli? No pewnie, no ale to już ile to jest kilometr? Proszę, trasa. Dodaj punkt, Gdańsk.
Jezu. Kurczę, jak my mamy się wypromować na, na tym, na YouTubie, jak tam sraj taśma, tam y, statyw leży, wizytówki to ładne, tam kartki, drukarka, tutaj pranie, y, to, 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 to nie jest poziom influencerstwa taki jak na amerykańskich filmach, że jest ładnie, pięknie, wszystko poukładane, tam gitara leży, rozpierdzielone, coś tam, syf jak ja pierdzielę, tu kawa niedopita yy, i to yy, i to jeszcze zepsuty odkurzacz.
No jak? No pokaż jeszcze zepsuty odkurzacz.
Nie, to się tak nie da.
To jest życie.
<laughs> Że tak nie, no tutaj rozpierdziel, plany snują wielkie, że cel główny dwieście dzieci zaaktywować w dwa tysiące dwudziestym pierwszym e, i sprzedaż najważniejsza, e, Dzień dziecka teraz jest, dzisiaj dzień mamy, obóz, no, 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 mam sprawnego pięciolatka, tak bym to skwitował. Witamy ponownie na Chełmie. W tym miejscu w środę zawsze o godzinie osiemnastej prowadzimy co? Zajęcia Ninja Kids dla dzieci w wieku od sześciu do dwunastu lat. A w tym samym czasie Jacek działa w Teatrze Leśnym z grupą Spartan, czyli treningi dla dorosłych. Tamte treningi dla dorosłych są całkowicie bezpłatne. Jest to nasza idea promowania aktywności fizycznej i zwiększania takiej świadomości dotyczącej uprawiania systematycznie sportu. Sport ogólnie dużo poprawia w życiu i też determinuje do tego, żeby robić rzeczy trudne. Więc zachęcamy do tego, żeby przychodzić na te treningi, zapraszać swoich znajomych i wyciągać jak najwięcej można, póki takie treningi są. No bo może kiedyś się zdarzy tak, że Adam i Jacek znikną i wtedy będą mówić e, ludzie przy stole: a, kiedyś to było. Szkoda, że nie zdążyłem, nie zdążyłam przyjść. Tak może się wydarzyć zawsze, także szanuj to, co jest i korzystaj z tego, póki jest. <laughs> Dobra, w każdym razie ja uciekam, piękna atmosfera, żeby wyjść i potrenować. Ponoć na treningu ma padać deszcz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Półtorej godziny jest do końca treningu. Za pół godziny znaczy się zaczyna, za godzinę się skończy, za półtorej godziny się skończy. Także wtedy pewnie będę mógł w stanie więcej powiedzieć. Ciao. No przyznam, że jak się utrzyma ta pogoda, to jest naprawdę mega sztos. Zobaczcie, jak tu pięknie wygląda. Mam nadzieję, że się utrzyma.